Pani Mariolo, cud się stał. Doszło do pięknej rozmowy z Ewą Chodakowską. No jak to się wydarzyło?
E, To zupełnie przez przypadek, bo kolega zapytał mnie się, co by było, gdybyśmy się spotkały, więc ja zażartowałam, że pewnie byłoby tak jak Doda, prawda, się tutaj pogodziła z naszą cudowną artystką. Więc oczywiście to był żart, ale akurat przypadkowo żeśmy na siebie wpadły. Ale słuchajcie, no ja jestem już w takim wieku, że naprawdę mnie są dąsy do niczego niepotrzebne i myślę, że media troszkę za bardzo eskalują te wszystkie wywiady i, i, i eskalują te problemy, a tak naprawdę problemów nie ma i, i trzeba podchodzić do życia z dystansem i myślę, że ludzie na poziomie tak powinni do tego podchodzić. Obrażają się, kiedyś mi mówiono tylko kucharki, <laughs> a więc ludzie na poziomie się nie obrażają, tylko po prostu potrafią się z różnych rzeczy śmiać i mieć dystans do siebie.
Czyli pomiędzy panią a Ewą Chodakowską tak naprawdę żadnego konfliktu nie było? Jak to jest?
Znaczy, jeśli chodzi o mnie, to ja nie widziałam żadnego konfliktu. To słuchajcie, ja myślę, że i zarówno pani Ewa, jak i ja odpowiadałyśmy na pytania nam zadane, więc ten konflikt gdzieś tam się w powietrzu eskalował, no bo różnie interpretowano nasze wypowiedzi, no ale w mediach jest tak, że czasami się krytykuje, czasami się chwali, no czasami się do, dosypuje tego pieprzu, ale osoby, które występują w mediach, tak jak ja już ponad trzydzieści lat, doskonale wiedzą, że jest to troszkę taka gra słów, jest to zabawa i tak dalej, ale tak naprawdę tutaj, no ja nie wiem, ja żadnych konfliktów z nikim <laughs> nigdy nie miałam <laughs> i, i nie chciałabym mieć, także nigdy nie miałyśmy takiego personalnego kontaktu i bardzo miło, że taki dzisiaj był.
Podeszła pani do Ewy Chodakowskiej i co jej powiedziała? Jak ta wa- rozmowa wyglądała?
Jestem dojrzalsza, więc zawsze uważam, że matka podaje rękę. <laughs> Nie, że jestem dojrzalsza. Powiedziałam, że zażartowałam, właśnie nawiązałam do pytania kolegi z Pudelka, że co by było, gdybyśmy się spotkały. Ja mówię, no właśnie, żeśmy się spotkały, skoro kolega zapytał, no to właśnie, żeśmy się spotkały.
A Ewa coś odpowiedziała pani?
Bardzo miło, bardzo miło odpowiedziała, bardzo mnie ucałowała, no bardzo miło, była bardzo miła relacja.
Czyli możemy powiedzieć, że kolejny cud się stał, pogodziła się Doda z Edytą Górniak, pogodziła się pani z Ewą Chodakowską, czyli konflikty zażegnane.
Ale ja się w ogóle nie gniewałam. Dlaczego wy wywołujecie jakieś konflikty? Wy ciągle wywołujecie. Ja nie wiem, co tam było między Dodą, bo, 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 bo nie znam historii, ale nie ma żadnych konfliktów, słuchajcie. My wszyscy jesteśmy medialną jedną wielką rodziną. To, że czasami ktoś tam pstryknie kogoś medialnie, to nie znaczy, że jest konflikt. To po prostu, to, no taka to jest e, praca. <laughs> Taka to jest praca.
Czy możemy teraz liczyć na wspólny trening, na przykład pani i Ewy Chodakowskiej?
Ja nie wiem, no, nie wiem, czy bym dała radę.
<laughs> Nie wiem, no jesteśmy zupełnie jak gdyby z innych epok. Nie wiem, who knows, mogłabym <laughs> powiedzieć, nie wiem.
Ja myślę, że pani sobie świetnie dała radę.
Tak? Nie, trochę mnie kręgosłup boli. <laughs> Trochę mnie kręgosłup boli.
Ale nie zamyka się pani na żadne współpracę.
Znaczy, wiesz, ja się nigdy nie zamykam na ludzi. Ja uważam, że żyje się tylko raz i trzeba być otwartym do ludzi, że nie można myśleć do tyłu, tylko do przodu, że nie można w sobie gdzieś tłumić jakichś emocji. Trzeba, trzeba umieć powiedzieć w życiu przepraszam, podać rękę. No tak się zachowują ludzie na wysokim poziomie. My dzisiaj już rozmawialiśmy o politykach, prawda, o politykach koalicji, którzy wybierali prezydenta i to był najpiękniejszy pokaz między panem Radosławem Sikorskim a Rafałem Trzaskowskim, pokaz klasy, no i oczywiście Donaldem Tuskiem, który sprowokował całą całą um, sytuację. To był pokaz klasy, dlatego jeśli my chcemy mówić o sobie, że jesteśmy kobietami czy mężczyznami z klasą, no to miejmy dystans po prostu do siebie, tak? Możemy dyskutować, możemy się spinać, możemy mieć różne zdania na różne tematy, no ale nie wolno chować urazy. Żyje się tylko raz, kochani, zbliżają się święta, więc nawet zwierzęta mówią ludzkim głosem. <laughs> Czyli ja koziorożec. <laughs>
Ja jeszcze tylko jedno zadam pytanie, bo Edyta i Doda ostatnio spotkały się na wspólnej kolacji. Że to nie była tylko zgoda poza kamerami, ale też wspólna kolacja. No to teraz pytanie, czy tu będzie wspólna kolacja z Ewą Chodakowską?
No wiesz co, to no ja, ja zainicjowałam rozmowę, no Ewa jest młodszą osobą, liczę, że mi coś ugotuje. <laughs>
Dietetycznego.
Niekoniecznie. <laughs> Niekoniecznie, nie żartuję oczywiście. No nie, no to jest zabawa oczywiście, ale...
Pani Mariolo, bardzo dziękuję. No cudowne zakończenie wieczoru tak naprawdę.
Ten wieczór był piękny, Vivy, piękni ludzie. Muszę powiedzieć, że Kasia, Kasia Przybyszewska, muszę to powiedzieć, jak już jesteśmy na imprezie Vivy, to jest wyjątkowa osoba i ona tutaj nagradzała wiele osób, ale ja tak naprawdę bym taką osobistą nagrodę, Kasiu, dałabym tobie, ponieważ to jest kobieta bardzo wrażliwa, bardzo wspierająca kobiety i muszę powiedzieć, że na moje czterdzieści lat w mediach to ja mogłabym policzyć na palcach kobiety, które się wspierają. I numer jeden z pewnością jest to Kasia Przybyszewska. Ja zawsze miałam taką drugą moją rolę model, panią Krystynę Kaszubę, która była założycielką Twojego stylu. No i Nina Terentiew, która mnie stworzyła. <laughs> I muszę wam powiedzieć, bo tego nie mówiłam nikomu, to będziecie pierwsi. Październik był najgorszym miesiącem mojego życia, bo Miałam być bardzo chora, ale okazało się, że ta choroba nie jest taka, jak, jak wróżyły badania, więc jestem zdrowa, dodam, żebyście się nie denerwowali. I wtedy jak gdyby czekając na wyniki badań, przeleciało mi y, całe życie. I wtedy pomyślałam sobie, które osoby tak naprawdę y, z życia zawodowego miały największe znaczenie dla mnie, dla Marioli. No i z pewnością jedną z nich to właśnie była Kasia, Krystyna Kaszuba, a tą trzecią, taką telewizyjną, jeśli chodzi o telewizję, no to była Nina Terentiew. I do niej zadzwoniłam, jeszcze nie wiedząc, jak to moje życie się potoczy, bo naprawdę przez kilkanaście lat pracowałam dla niej i Nina powiedziała piękną rzecz. Mariola, ty jesteś taką, czy byłaś taką osobą, no bo teraz dla niej nie pracuję, której nigdy nie wolno było przeszkadzać, bo ty zawsze wiedziałaś, co robisz. I ona, można powiedzieć, że unosiła moje skrzydła do góry. No i taki powinien być szef, taki powinien być szef, który docenia indywidualności, który docenia takich trochę szaleńców jak ja, bo ludzie, którzy tworzą, to nie są łatwi, to nie są łatwi ludzie w obejściu. To są czasami ludzie trudni, czasami trochę szaleni, skupieni na swojej pracy, twórczy. I, I kiedy szef jest taki, który podnosi skrzydła, no to możesz fruwać. No i ja przez te kilkanaście lat, kiedy pracowałam z Niną Terentiew, to muszę powiedzieć, że fruwałam i mam nadzieję, że te skrzydła mi jeszcze kiedyś wyrosną, bo ciągle pytacie o tą telewizję, więc mam nadzieję, że kiedyś jeszcze te skrzydła wyrosną.